Siema, jestem AXMAKS. W dzisiejszym odcinku robimy pull day, robimy plecki, biceps i dzisiaj wystąpi znowu szwagier, więc zapraszam do oglądania. Co tam jeszcze pokażę, co tam się umie dzisiaj? Tutaj zamontowałem Messiego, powiesiłem sobie kreatynę mam nową i nowe suple. No, kreatyna kaktusowa. Tak, no 50-50, czy polecam? Nie polecałbym, są lepsze smaki. Oficjalne ważenie, waga przedsiłowniana. Uuuuhuhu. Dzisiaj zjadłem 4 banany. Dzisiaj zjadłem 4 banany i jednego buldaka. Nie polecam takiej diety, no ale... No nie wzorujcie się na mnie, nie wzorujcie się na mnie.
Kolejny ziomal, król biznesu, szuka we mnie inwestora. Będzie z Marsalam sprowadzał do nas koral, bo jestem taki Polak, co będzie to pakował. Potem czarterem to poleci do Rzeszowa. Drugi mówi, że burgery robi lepsze niż McDonald's. Jak mu rzucę bułę, to pozwoli mi spróbować. Będzie na wszystkich stołach jak mordo Coca-Cola. Brakuje mu miejscówki, pożyczyłby dwa koła.
Mój zegarek jest za 200, chain za pół miliona. Jej uśmiech jak 100 koła. Rozpuść mnie jak zozola. Rozpuść mnie, rozpuść mnie. Ja Bugs Bunny, ja ty Lola. Ja Bugs Bunny, ja ty Lola. Ja Bugs Bunny, ja ty Lola. Ja Bugs Bunny,
Łąkulę, jutro wypryski, czerwony kapturek. Jak będzie źle, to se posmaruję. Znam pod Warszawą robotniczy hotel, chętnie wpuszczają tam taką hołotę. Wpadam tam zawsze na taką robotę. Pozdrawiam z recepcji panią Dorotę. Nie mają kamer i nie robią fotek i można tam palić i robić trzodę.
ja Bugs Bunny, oh. What's up, dog? Ja Bugs Bunny, oh. What's up, dog? Ona robi na mnie bunny hop. What's up, dog? Moją Playboy bunny bop. Ten świat cały zostaw to. Bo ty dla mnie jesteś lala. Floty pełna torba goja. Oni mają dramat, my romans. Mała chce się zaangażować. Okej, jeśli to jest film, okej, to idealna rola dla ciebie w nim. To jest moja żona, okej, tak pięknie wygląda.
Fiu, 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 w stylu bioru, nienaganny. Fiu, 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 głos przetarty, kontrozwarty. Fiu, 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 zaraz strzeli jak z fontanny.
Idziemy, kurwa. Jadę z tym, jakbym jechał z kurwą. Zapnij pas, wciskam turbo, robię kółko.
M2 dzisiaj tańczy i chuj jutro. Ciepły bourbon, zimna cola. Uno momento, czas na gola. SPZ, Barcelona, Lewandowski, stara szkoła. Podkręcona, dwa sikory jak Maradona. Ona czeka podniecona, przepocona jak gruby Polak. Twardy konar, łapko mała, sine to konor, łysa pała. Napierdalam prosto w cel, trzeba być, a nie tylko mieć.
So, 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 so. Iś, iś. Właśnie. Yeah. U mnie cały tydzień jest dzień kota, ale każda środa to dzień klatki. Cała Polska wierzy na gym się wjeżdża jak Włodar. Powiedzie to po raz pierwszy i ostatni. Dzwoni mama, pyta, czy pomogę wnieść zakupy. To idealny patent, aby dopompować buły. Teścia mam wysoko, mimo że nie kuję dupy. Ania zrobiła przysiady, a ja za bardzo nie lubię. Ale ona jest na górze, chociaż to nie wspinaczka. Dupki marzą, żeby na siłowni trafić.
Mambo. Chapa. Doggy style. No te canses.
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, pa' hacerle ranking can can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, pa' hacerle ranking can can.
Mambo. Chapa. Doggy style. No te canses.
Tú di que la liga la mata. Muñeca metiste la pata. Deja ese paquete, paquete, paquete. Si a ti te ganaste la ñata, busquen más alcohol. La tipa se trancó. Parece que le falta aceite ese motor. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, pa' hacerle ranking can can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, pa' hacerle ranking can can.
Mambo. Chapa. Doggy style. No te canses.
Mira tú. Ven que yo quiero ver lo que me dijiste la otra vez. Que tú eres la dura, la perra, la montra. Tú eres una movie de TNT. Y el loco happy, pensando que tú eres la C. En Ford te pusiste en taqui. Al final te
Posiłek potreningowy zjedzony i teraz można sobie wziąć suplementy. Mamy tutaj cynk, beta-karoten, magnez i dwie tabletki omega-3, jeszcze kreatynka. Jak widzicie, jest już ciemno. Ja kończę ten dzień. Jadąc do Żabki, jest godzina 22:11. No i co? Skończyłem ten dzień, skończyłem upper day. Później posiedziałem sobie chwilę w domku.
Poszedłem na trening, pograłem w piłeczkę. U szwagra nie wiem, co się działo. Jak możecie zobaczyć, tu jest moja kolacja, którą zostawiłem sobie na ostatni posiłek. Dokończę tego kurczaka z ryżem i z groszkiem. Zajebista potrawa, tak szczerze, tylko może nie wiem, czy tak za dobrze wpływa na cerę, bo smażone jedzenie i ryż biały nie wpływa na mi najlepiej akurat na skórę. Chciałem jeszcze wspomnieć, że szwagier nie jest moim szwagrem, tylko jest to ksywa ekipowa, więc dla osób, które tego nie szczaiły, to tłumaczę. Oczywiście chciałem was zaprosić też na mojego Twitcha, gdzie planuję czasami odpalić jakiegoś streama z Fortnite'a. I zaprosić was do Kazamy 5, którego będę robił IRL streama. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam, dzięki wam za oglądanie i do następnego odcinka.
Wypierdoliłem z klatki jak codziennie rano. Na nogach Adidasa klapki, idę do Żabki nano.
Chciałem jeszcze wspomnieć, że szwagier nie jest moim szwagrem, tylko jest to jego ksywa ekipowa, nie? Chciałem jeszcze wspomnieć, że szwagier nie jest moim szwagrem, tylko jest to ksywa... Chciałem jeszcze wspomnieć, że szwagier nie jest moim szwagrem, tylko jest to ksywa ekipowa, więc dla takich osób, co nie szczaiły, no to tłumaczę, nie? Chciałem jeszcze wspomnieć, że szwagier nie jest moim szwagrem, więc tłumaczę to dla osób, które tego nie zaczaiły. Jest to jego... Chciałem jeszcze wspomnieć, że szwagier nie jest moim szwagrem, tylko jest to ksywa... Chciałem jeszcze wspomnieć, że szwagier nie jest moim... Chciałem jeszcze wspomnieć, że szwagier... Chciałem jeszcze wspomnieć, że szwagier nie jest moim szwagrem, tylko jest to ksywa ekipowa, więc dla osób, które tego nie szczaiły, to tłumaczę.